Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
W ciągu dwunastu najbliższych miesięcy zostanie przeprowadzona rewitalizacja Parku Miejskiego w Kępnie. Przetarg na wykonanie tej inwestycji wygrała firma Elektromex. Całkowita wartość przedsięwzięcia to sześć milionów sześćset tysięcy złotych. Rewitalizacja inwestycji możliwa jest w oparciu o środki zewnętrzne w wysokości ponad trzynastu milionów złotych, które gmina pozyskała na wspólne projekty rewitalizację synagogi, biblioteki, Parku Miejskiego i Parku Starościańskiego.
W miejscu, w którym się znajdujemy, czyli w miejscu dawnego amfiteatru, będzie między innymi teren do rekreacji, do odpoczynku, będzie miejsce poziomych wychodzących z gruntu fontan wodnych i miejsce do spokojnego spędzenia czasu, zadumy, refleksji, ale również miejsce do aktywności sportowej. Chcemy to miejsce w taki sposób wykorzystać, aby w bezpośrednim sąsiedztwie budynek klubu seniora, który oddaliśmy przecież też do użytku całkiem niedawno, nowoczesny budynek, żeby tu również mogli seniorzy z tej części parku, no z całego parku, ale z tej części w sposób aktywny korzystać.
Czy przy okazji rewitalizacji Parku Miejskiego będzie konieczna wycinka drzew?
Jest blisko dwadzieścia drzew, które muszą być usunięte. Mamy opinię oczywiście wszystkich fachowców, ekspertyzy porobione i zatwierdzone są te decyzje i te drzewa będą musiały być usunięte. Przypomnę, że w pierwotnej wersji w parku jest około tysiąc dwieście drzewek. I ktoś, kto, kto wydawałoby się, że ich jest dużo mniej, ale taka była pierwsza inwentaryzacja parku przed jego pierwszą, pierwszym, pierwszymi pracami pielęgnacyjnymi. Teraz mamy do usunięcia około dwudziestu drzew. No, ta wichury, które miały miejsce w ostatnim czasie, które przeszły nad Kępnem, oby się już nigdy nie powtórzyły, też spowodowały, że dodatkowo dwa czy, czy dwie sztuki drzew musimy, musimy usunąć. Ale zapewniam Państwa, że jako kępnianin z krwi i kości ja też mam sentyment do tego miejsca, bo jak, jako uczeń liceum też tu się odbywały dyskoteki, na których, z których korzystałem i tu były pierwsze duże wydarzenia związane choćby jeszcze przed restytucją samorządu te-, terytorialnego po pierwszych wyborach czerwcowych osiemdziesiątego dziewiątego roku. Również w tym miejscu, w którym się dzisiaj znajdujemy, też odbywały się duże spotkania z mieszkańcami miasta gminy Kęp i gminy Kępno, ówczesnych działaczy opozycyjnych.
Pół roku temu uroczyście podpisano umowę na rewitalizację Parku Starościańskiego, a do tej pory nic tam się nie dzieje. Czy termin wykonania inwestycji, który upływa za dziewięć miesięcy, zostanie zachowany?
Musi być dochowany, bo to mamy obligatoryjne terminy narzucone również przez Urząd Marszałkowski, który nam zabezpieczył, który nam dał dotację na tą inwestycję. Powiem szczerze, panie redaktorze, jestem umówiony na najbliższy wtorek w Urzędzie Konserwatora Zabytków w Kaliszu, gdzie będziemy na ten temat rozmawiać, bo nie, nie rozumiem wstępne opinie pozytywne, potem uzgodnienia zawarte, nagle decyzje są, są zmieniane, dotyczą one budynku i, i otoczenia synagogi, również tego właśnie Parku Starościańskiego, gdzie chcieliśmy pięknie odtworzyć mury z cegły, która tam się znajduje. Nagle słyszymy, że ma być tam położony tradycyjny tynk. Nie, I nie może być tak, że zmienia się reguły gry w czasie meczu, gdy my wydaliśmy już środki finansowe na przygotowanie dokumentacji według uzgodnień zawartych z konserwatorem, z konserwatorem zabytków i nagle się nam teraz zmienia decyzję. Najbliższy wtorek o godzinie dziesiątej właśnie z wykonawcą, z projektantami jesteśmy umówieni w urzędzie w Kaliszu.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.